Ożeż kurwa! Toż to żółw Gerwazy!
Dawłacha.
A kurwa, to jo już bazi, to istnieje?
Zaraz, czy to jest kaliber 200 V?
Siemanko, witam w mojej kuchni.
I dzisiaj zrobimy o kurwa! Ała! Kurwa. Co się stało? Co to jest? To dobre jest. Ciekawe, z czego jest zrobione. Całkiem dobre to jest.
Siema, czemu przychodzisz?
Weź spróbuj tego i oceń.
A co to jest?
Nie mogę zdradzić.
Dobre.
Dzięki.
Więc czemu chce pan u nas pracować?
Jestem autorem tego dzieła i chciałbym je u was serwować.
Mogę spróbować.
Ale rzeczywiście.
Jakie to jest dobre, jak chcesz to nazwać?
Myślę nad breja z byczych penisów zmieszana z gównem alpaki i żarciem dla niemowlaków.
Breja z byczych penisów zmieszana z gównem alpaki i żarciem dla niemowlaków?
Przypadkowa nazwa.
Dobra, niech ci będzie.
Poleciłby nam coś pan?
Mogę polecić breję z byczych penisów zmieszaną z gównem alpaki i żarciem dla niemowlaków. Przypadkowa nazwa.
Ech, no niech ci będzie.
Są zachwyceni. Zdradź mi proszę, z czego zrobiłeś to danie.
Nie mogę zdradzić.
Kilka miesięcy później potrawa Jankowskiego stała się istym hitem, a Jankowski postanowił otworzyć własną restaurację o nazwie Jedz, bo cię pobiję.
Okej, Jankowski. Jesteś na to gotowy. Pierwszy wywiad przed publiką. Co może pójść źle? Dzień dobry, panie Jankowski. Czy to prawda, że pańska potrawa, pyreja z byczych penisów zmieszana z gównem alpaki i żarciem dla niemowlaków, jest zrobiona z brei z byczych penisów, gówna alpaki i żarcia dla niemowlaków? No oczywiście, że tak. Przecież wszystkie składniki są w nazwie. Ja pierdolę, debilu, miałeś jedno jebane zadanie.
Restauracja Jedz albo cię pobijemy zbankrutowała, a Jankowski dalej poszukiwał idealnej pracy.
No żeż kurw.